No bo dojrzały chłop, który ma jaja i wie co, i zna życie.
Obiektywnie, nawet no, co jedno to można tobie przyznać, że jesteś obiektywny, nie jesteś jakoś sterowany z zewnątrz.
O. Obiektywnie. No i dobrze gadasz, bo wiesz, będziemy się bawić w dziecinadę, kurwa. Idź do roboty, idź tu, idź to, idź to, idź tamto. Co ty, kurwa, 5 lat masz, kurwa? Ja już nie te lata, żeby się bawić jakieś gówna, kurwa. No ludzie złoci, no. I nie drapmy się po cudzych jajach. Bo każdy ma swoje życie i swoje sprawy i nie wpierdalajmy się między sobą, nie?
Tak jest.
No i tyle, a nie, kurwa, jakieś dziecinady, kurwa. No.
Legwan mówi, zaraz wrócę, muchę łapię.
<laughs> No.
<laughs> Ile wypiłeś picie Ted Bunny się pyta.
Kto?
No nie wiem, no ja wypiłem trzy.
Dwa piwa tylko. Zupa 3, zupa 3, ja 2. Ja mało piję. Ja mało.
Mitsu, pan prezydent Rafał Trzaskowski pisze.
No. Ale on jest proniemiecki, a my jesteśmy w Polsce. Szkopy do gazu. <laughs> No. Nas kurwa gazowali, nie? Nas kurwa gazowali.
Polaków nie, Żydów gazowali.
Polaków też.
A ile tam Polaków w komorach? No nie, nie.
Nieważne, choćby jednego. Choćby jednego. Wystarczy. Choćby jednego.
Tematyka kanału wróciła na właściwy tor, pisze Adaś.
No. Szkopy niech się kurwa zajmą sobą, a my jesteśmy w Polsce. Niech się...
Za jaką wpłatę Groszek wskakuje do rzeki? <laughs> Pisze Martin.
No to... No, nie, w sumie...
Za ile wskoczysz do rzeki?
Za ile? Za 500.
Za 500?
Za 500 zł skoczę.